Macie jeszcze jakieś obserwacje odnośnie tego dialogu Platona?
Zmierzamy do podsumowania, tak?
No ja szukam w głowie, czy jeszcze zwróciłem uwagę na coś. Ale tak, no, myślę, że zmierzamy k podsumowaniu.
Ja tak troszkę podsumuję od siebie, że tu mi się troszkę, tak jak już chyba argumentowałem wielokrotnie, trochę mi się gryzła logika Sokratesa. Uważam, że nie doszedł do prawdy. Przez co mógłbym uważać, że jest to albo średni dialog, albo średnia książka, ale wbrew pozorom mi się ta książka bardzo podobała. Uważam, że ona jest najciekawsza artystycznie. To jest bardziej taka książka bardziej z duszą, powiedzmy, tak, z taką nutką takiego romantyczności i artyzmu, a poprzednie są takie bardzo, po prostu taka wiedza filozoficzna. No wiadomo, Lachys ma fajne elementy komediowe. Obrona Sokratesa chyba jest jednym wielkim monologiem, takim no bardzo, bardzo takim suchym, po prostu filozoficznym.